Ojeju, znowu ktoś dzwoni. Ojeju, znowu ktoś dzwoni. A już cię łapy nie bolą. Już łapy nie bolą. <laughs> Moje dziecko ma dwadzieścia siedem tygodni, a pies starzeje się i niestety wszystkie choroby, ale już nie szczekaj. Teraz przysłoniło... Cicho! Zwyrodnienie stawów. Właściwie jest tak, jakby ona nie miała w ogóle, cicho foka, stawów biodrowych. Stąd e, przeprowadzka, którą planowałam na za miesiąc, została przyspieszona. Odbyła się w trybie natychmiastowym. Jestem jeszcze trochę na kartonach, dosłownie. Właściwie okazało się, że mam za mało mebli. No ale to wszystko przed nami. W swoim czasie będę urządzać i pokój dziecka, a teraz na razie muszę posprzątać kilka rzeczy jeszcze. Przeprowadziłyśmy się z czwartego piętra na parter. No i to jest ogromna ulga. Jak tak sobie pomyślę, wózek, synek, yy, kulejący pies. Taka wizja przyszłości wcale mi się nie podoba. Stąd parter yy, to idealne rozwiązanie. Idziemy myć balkon, Foka? Tak, tylko musisz wstać. No, hop, wstawaj. No właśnie takie wsparcie. Dobra, idziemy. Foka. Swoją drogą taka przeprowadzka, takie przenosiny e, pod koniec ciąży to naprawdę ciekawe przedsięwzięcie. E, trochę się poschylam, trochę popakuję worki, książki, od razu jestem zmęczona, zdyszana. Mimo najszczerszych chęci musiałam polegać na swoich przyjaciołach, którzy na szczęście nie zawiedli. Um, I Marta z Gosią, Jacek z Maćkiem. Wszyscy przenosili i meble, nieliczne, bo nieliczne, i e, worki, książki. No było trochę ciężkich rzeczy. Dziewczyny próbowały mi coś tam pomóc poukładać w domu, ale w sumie przecież sama najlepiej wiem, gdzie chcę, żeby co stało. <laughs> Cieszę się natomiast, że udało mi się pomóc Foce. Lekarz nazwał jej stawy turbomasakrą. To wyjątkowo do mnie przemówiło. No więc teraz urządzamy się tutaj na dole. No ja już sobie planuję na przyszłość, gdzie będzie stało łóżeczko Zaka, a gdzie moje, jak już sobie je kupię, bo przecież na razie śpię na materacu, co też już zaczyna mi doskwierać. Czy Zak będzie miał osobny pokój, bo taki był na początku plan. Czy może lepiej e, być z nim w pokoju, skoro i tak będę przecież większość czasu z nim lub co chwilę z nim.
Wiem, że są różne szkoły i myślę, że koniec końców ustawię nasze łóżka obok siebie, ale chyba w jednym łóżku bałabym się z nim spać. Chociaż zapewne czas pokaże, jak to będzie. Ale już teraz lubię się zastanawiać, co gdzie będzie stało, gdzie jaka szafka, gdzie przewijak. Brzuch mam już coraz a, większy, stąd coraz ciężej mi się oddycha. I muszę przyznać, że takie niewinne tam mycie balkonu nie należy już do przyjemności i do najłatwiejszych zadań. Co wiem o moim synu? Prawdopodobnie uwielbia truskawki, jak ja. <laughs> Zawsze wtedy jeszcze bardziej e, kopię. To jest bardzo przyjemne, wciąż, wciąż mnie to nie boli. Właśnie po truskawkach jest wyjątkowo aktywny i wtedy na brzuchu mam tako, takie zgrubienie twarde. To bardzo fajne uczucie. No i właśnie, chociaż od dawna już czuję się mamą, to teraz, kiedy moje dziecko jest właściwie już namacalne wręcz, jeszcze lepiej potrafię wyobrazić sobie, że no rzeczywiście już wkrótce na świecie pojawi się taka mała istotka, której będę bardzo potrzebna. Tak jak tej kudłatej.